Siemka, dzisiaj Polonnaruwa. Taka miejscowość jest w tym, w, na Sri Lance, która kiedyś była w ogóle stolicą razem z Anuradhapurą. A teraz jestem na takim największym, można powiedzieć, obiekcie archeologicznym. E, taki Ancient City to się nazywa. Bilety cholernie drogie, no ale jak już jestem, to chciałem to zobaczyć. W ogóle powiem wam, że tutaj, zanim wejdziecie, to, bo są trzy wejścia, no to kręci się dużo typów spod ciemnej gwiazdy. I co oni proponują? Oni proponują tańsze wejście, bo tutaj normalnie kosztuje wjazd dwadzieścia pięć dolarów. Pokażę wam, bo teraz wchodzimy do Pałacu Królewskiego. To w zasadzie są fragmenty, nie? Bo o, tak to wygląda. To gdzieś, tam gdzieś chyba z dziesiątego wieku to jest. Same ruiny. Zresztą tu pożar był. I to chyba wszystko szlag trafił. No ale o co chodzi? Że normalnie byście zapłacili szesnaście tysięcy rupii, czy o, sorry, osiem tysięcy rupii byście zapłacili za tutaj, za ten, za wejście. No i oni proponują coś takiego, że razem będą waszym przewodnikiem i zrobią to tam za cztery pięć tysięcy. I to jest takie ryzyko, bo pół na pół jest, że będzie dobrze albo będzie niedobrze, nie? I pierwsza opcja, czyli będzie dobrze, to jest, będzie wyglądała tak, że niektórzy tutaj z tych ludzi mają jakieś chody u, czy po prostu są ustawieni z ochroną, no i wpuszczają was i po prostu sobie chodzicie, bo tu w środku zazwyczaj to w takich obiektach już kontroli nie ma. No i wtedy możecie sobie zwiedzić cały ten, zwiedzić sobie cały obiekt za darmo. Tylko no wiadomo, że to kasa idzie wtedy do, do nich, a nie do, na jakąś tam, nie wiem, utrzymanie tego obiektu. No ale cały zwiedzicie, nie? A druga możliwość to jest taka, że korzystając z niewiedzy turystów, Pokażę wam tylko te części, które są za darmo, albo podobno jakimiś takimi dzikimi przejściami przechodzicie. No. Z moim szczęściem to wiem, żeby to się skończyło tak, że wszystkie służby tutaj byłyby poinformowane, czy postawione w stan gotowości, <laughs> że ktoś tu się próbował wbić i finał byłby tego bardzo niedobry. Dlatego ja bilet grzecznie kupiłem za osiem tysięcy rupii, czyli za dwadzieścia pięć dolców. No w ogóle to cholernie podrożało do ostatniego czasu. Powiem wam, że wczoraj gadałem z kolesiem, u którego spałem, to jeszcze trzy miesiące temu e, paliwo kosztowało, orzeł chyba na górze, paliwo kosztowało sto rup, sto rupii za litr, a dzisiaj kosztuje trzysta rupii. Także benzyna podrożała trzykrotnie i on próbował na tym skuterem, pojechał zatankować. No i się okazało, że nie ma paliwa, nie, nie ma benzyny. Bo problem z dieslem już jest od jakiegoś czasu, że trzeba stać w dużych kolejkach. Ludzie protestują, no ale to nic specjalnie tam rząd sobie z tego nie robi. Też mają takich braci tutaj w rządzie. Pozatrudniali gdzieś tam rodzinę. Ludzie się coraz bardziej buntują. No i tak to wygląda. Czy warto, to zobaczymy. Ten obiekt zwiedzić. No jest spory. I to na całym tym zostały takie, można powiedzieć, że same te takie fundamenty, nie? No ten fundament. No to były, bo ta część, wyszliśmy z jakby z pałacu, a to są ogrody królewskie. Coś tu trzeba będzie wycofać. No fajnie też, że można zejść czy tu, czy tam we wcześniejszych. Schodzisz sobie ze szlaku tego głównego i nie jest wszędzie zasrane, jak u nas w Tatrach na przykład. No, także z tymi biletami to trzeba uważać, bo czasami, jak wiecie, ludzie przyjeżdżają w dwie, trzy, cztery osoby, no to wtedy trzeba będzie tam zapłacić, nie wiem, trzydzieści tysięcy za, za bilety. Czy nawet dwie osoby, no to wyjdzie ci szesnaście tysięcy, a on proponuje ci za tam połowę ceny, za osiem czy za dziesięć tysięcy i jeszcze do tego masz przewodnika, nie?
To może się ta propozycja wydać kusząca. Szczególnie, że oni są tacy, wiecie, dosyć, mają doświadczenie też w tym, jak robić, jak robić turystów. Eee, więc oni też wiedzą, jak ciebie podejść. No i zawsze trzeba pamiętać, że oni są lepsi w tym, że oni już mają to przećwiczone, bo, bo już tam e, można powiedzieć, że ileś razy byłem wystawiony na takie sprawy związane w miejscowościach turystycznych, że gdzieś tam naciąganie i tak dalej, no to już tak mi się wydaje, że w miarę jestem w tym ogarnięty, że się nie dam tak zrobić jak na początku. Ale powiem ci, powiem wam, że często jest tak, że kurde, mimo wszystko to gdzieś po prostu ktoś mnie jeszcze podejdzie, nie? No, uczy się człowiek całe życie. Eee, no ale zawsze jest tak, że po prostu ktoś cię tam zrobi jakby z cenami. Tu też na Sri Lance nigdzie nie ma cen. Eee, w związku z tym pole do popisu dla sprzedawców jest bardzo duże. To nawet chodzi o zwykłe sklepiki. Eee, przykładowo płacę od półtora litrową taką od siedemdziesięciu do dwustu rupii, nie? To w zależności jak kto mnie <laughs> oceni, czy, czy że mam kasę, czy że nie mam kasę. Eee, I a, jak kobiety stoją za ladą, to powiem wam, że zazwyczaj płacę, myślę, że w ogóle mniej robią, tak oszukują. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten, o chłopów, no to kurde, zawsze wiem, że przepłacam. A różnica między takim, no jeżeli nawet jest za wodę dwieście rupii, nie, no to byłoby trzy, trzy złote. Taka maksymalna cena, jaką zapłaciłem, a minimalna, no to siedemdziesiąt, tam pięćdziesiąt jakoś chyba było tak. No to tam wyjdzie niecała złotówka jakoś, nie? Dobra, i znowu pod pałacem. Czy to warte, to sami sobie ocencie, czy, czy po prostu chcielibyście coś takiego zobaczyć, no bo nie ukrywam, że w różnych miejscach na świecie tego typu mm, obiekty, no to zwiedzicie jakby sobie dużo taniej. Jeżeli już trochę gdzieś tam jeździliście, no to dla odhaczenia miejsca spoko. Tu gdzieś takie fragmenty też z tynku, nie?
O, wyciąganie kasy, bardzo agresywne. Kobieta do mnie podeszła, że będzie mi pilnowała tuktuka, bo inaczej małpy mi wejdą do, do środka. Mówię, ale nic w tuktuku nie ma żadnych owoców, nie ma niczego. No nic, ale małpy będą ten, siedzenia ci kurde poniszczą. I taki wiecie, stres jest, czy, czy ten, czy, czy oni sami tego nie, nie, nie poniszczą. Tu jest, są jakieś tam dwie, trzy małpki, ale one tak nie za bardzo są zainteresowane. No i co chwila, co chwila ten kolesie właśnie podchodzą z jakimiś tutaj różnymi pamiątkami. No trochę tak, wiecie co, jestem tutaj pół godziny, a zaczyna się to robić, zaczyna się to robić męczące. O teraz na przykład koleś, nie? I idzie obok mnie. Jakieś tam coś tam nosi ze sobą, nie? Jakieś tam, wiecie, słoniki, nie ten, hej. Słoniki, nie słoniki. Jakie kokosy też tu sprzedają. Jak w tym, jak w Tajlandii też takie piłem, tylko że bo oni to tną górę i słomka i sobie pijesz z takiego kokosa tą wodę. Ale w, tu sprzedają to nie z lodówki, to ciepłe jest. No to jest takie sobie. No, thank you, thank you. No, yeah, I know. Everything is beautiful. Thank you, thank you, thank you. O, i tak, kurwa, wiecie co, co dwie minuty masz towarzystwo i każdy chce przeżyć. Podobno tam do środka tu taki ładny jest jeden budyneczek, że nie, trzeba trochę okrytemu tam bardziej chodzić. Nie wiem jak to tego u, u facetów, ale kobiety, że zakryte, żeby no wiadomo, nie, nie obrażać lokalnych bóstw, nie? A mężczyźni spoko. O. O, ale widzicie, niby kobiety nie mogą, ale jak tutaj jakaś para przede mną e, kupiła właśnie z takim przewodnikiem pewnie ten tańszy bilecik, to okazuje się, że jednak kobieta może wyjść w krótkich spodenkach, także, także tak to wygląda, no. Jeszcze tam jak się płaci jakieś tam grosze, to tam spoko, to bym to rozumiał, ale wiecie, jak już jest na przykład płacisz, wiecie, większą kasę za, za, za bilet w ogóle wstępu, no to myślę, że tacy ten to powinni być tego, powinni być jakoś to... Huh? Say... Coś tu znowu chce ode mnie. Yeah?
You decided go to inside, our shoulder.
Yeah?
Outside okay.
Okej.
No, okazuje się, że tego, że jeżeli chcę wejść do środka, to że też muszę się tam jakoś przykryć, nie? A zrobię mu po złości, <laughs> bo akurat wziąłem ze sobą i koszulę, i spodnie, nie? Więc ee, zrobię mu po złości i ja nie wezmę od niego tej koszuli, tylko, e, bo ma tam jakieś oczywiście tam za kilkaset tych rupii. Wezmę swoją koszulę i będę w niej tutaj, będę w niej tutaj paradował. No ale wygląda w środku ładnie, także o, zaraz wam to pokażę, jak to wygląda, nie? No ale nie powiem wam dokładnie, co to jest, bo po prostu nie chce mi się sprawdzać. Coś tu trochę remontują, widzę, że bo jakieś stoją takie jakby budowlane konstrukcje. Coś tu remontują. No niektóre miejsca, powiem wam, tak jak tutaj, to ładnie powyczyszczane. Tamte, jak zacząłem, to tak, tak sobie, jeżeli chodzi o czystość, ale tu to muszę powiedzieć, że, że ładnie jest utrzymane, że fajnie to, że fajnie to wygląda. O, ciekawe, czy jeszcze tutaj, nie, tutaj chyba nie będzie można wejść, a może zobaczymy, co tu w ogóle oni tu wybudowali, bo taki w trakcie remontu, no, nie, nie można wejść. Dobra, trzeba skoczyć po tą koszulę i tego, i zobaczyć, co tam jest w środku, bo jakieś widzę tam właśnie tacy bogowie, to jest, nie wiem, czy to buddyjscy, czy to hindu, hinduizm, ale, ale dosyć dobrze utrzymany, bo tamta pierwsza część to takie same były fundamenty. No a tutaj już mamy trochę więcej. No tu pewnie oni też mają układ właśnie z tamtymi, co tam, albo to jego ciuchy na dole i on to wypożycza.
A zaraz się jeszcze zapytam, czy shorty są ok, bo, bo mam też spodnie. But shorts are okay. Yeah. No dobra, całe szczęście, że spodenki są dozwolone, krótkie. Bo powiem wam, że tutaj to w tych temperaturach to ze mnie się leje, a tubylcy... No, no, thank you for Sri Lanka map. Ale mm, na przykład żołnierze albo jacyś tam policjanci to stoją w tych trzydziestu stopniach w pełnym umundurowaniu i nie widać, żeby im w ogóle było gorąco, nie? Tylko sobie normalnie tam stoją, gadają. Ludzie też zresztą tutaj w takich pantoflach, jak do garnituru u nas. Do tego skarpeta, długie spodnie i koszula na przykład z długim rękawem. I nie widać po nim, żeby on był w ogóle tam spocony czy coś, nie? Tylko sobie na luzie tego. I nawet pytałem jedną kobietę, czy jej jest w ogóle nie gorąco w czymś takim. A ona mi mówi, nie, nie, nie gorąco mi jest. Dobra, zaraz dokręcę dalszy kawałek, bo muszę tu przerwać na moment. Dobra, przygotowany do zwiedzania świątyni. O, zobaczcie. Koszulka ładna, lniana. Troszkę taka mało uprasowana, ale wiadomo, to w plecaku. A, no i właśnie pytam się tej kobiety, czy jej nie jest gorąco. Jak, bo to było też tak trzydzieści parę stopni. Ja na krótkim podkoszulku tego muszę to stanąć co trzysta metrów, bo żeby się trochę, wiecie, żeby trochę mi o, tego odpuściło, odpuściło, to napić się czy ten. A ona mówi nie, nie, że nie, jej nie jest gorąco. Poza tym, no że tutaj kobiety to nie mogą tak chodzić porozbierane i one tak w ogóle, ona tak na co dzień chodzi i że to jej nawet by nie przyszło do głowy, żeby się jakoś bardziej rozbierać, chyba że jest w domu. A ja pytam się, no dobra, a co by się stało, jakbyś ty się w ogóle na przykład tak ubrała właśnie w krótkie spodenki, taką podkoszulkę jakąś krótką? <laughs> A ona na to mówi, no jak to, co by się stało? Mężczyzna, jakby mnie jakiś zobaczył, to wziąłby kamień i zacząłby we mnie rzucać. No nie wiem, czy to prawda, ale może i, może i tak, nie? O dobra, wchodzimy tutaj, teraz jest akurat taka ładniejsza ten, ładniejsza część, też skała gorąca. Chwilę, zanim się stopy przyzwyczają. O dobra. I tu o takie o wejście.
Kolumienki jakieś dookoła. A, przejdziemy sobie, strzelimy sobie tutaj rundkę w ogóle dookoła. Czemu by, czemu by nie? Nie wiem, czy tu trzeba ściągać buty. Ja zdjąłem. Zresztą w większości tych miejsc buty się ściąga, a powiem wam, że jak em, są czasem takie miejsca, że gdzieś tam do kogoś do, do domu, czy no jakieś takie miejsce po prostu, że czyjaś tam prywatna jakoś własność i jak w ogóle zdejmiesz buty przed wejściem i idziesz, idziesz na bosaka, to kilka razy spotkałem się z czymś takim, że tak jakby, że tak dziękowali, że, że to jest taki u nich element, no, że po prostu, że jesteś jakby dobrze wychowany, dobra kultura, że właśnie, że zdjąłeś te buty, że tak widać było, że było im po prostu miło z tego powodu, także e, no jakby ktoś tam chciał, to możecie o tym pamiętać, że, że to po prostu jest takie miłe dla nich, jak, jak w ten sposób się e, zachowamy i zdejmiemy te, zdejmiemy te buty. Z tymi butami to w ogóle dwie rzeczy to bym ściągnął z tych krajów azjatyckich do nas. Jedna to jest właśnie z tym chodzeniem na bosaka, bo się nie nosi, nie nosi się brud, nie? To, to jest jakby jedna fajna rzecz. A druga też jest bardzo fajna, związana z higieną i jest taka trochę śmieszna, bo to jest taki kranik przy tym, przy kibelku. I to z dosyć taką wodą pod dobrym ciśnieniem, więc higiena jest tutaj zapewniona i myślę, że jest to lepsze rozwiązanie niż, niż u nas, bardziej, bardziej higieniczne. No tak to wygląda. Chłopina zresztą był, widzę, niepocieszony, jak zobaczył, że wchodzę we, w tej, w swojej, w swojej koszuli. O, też dobrze pamiętać, że jak robimy, w świątyni jesteśmy, to żeby nie robić dwóch rzeczy. Pierwsza to jest taka, żeby nie kierować e, te stóp, jakby podeszw stóp w kierunku właśnie tych buddyjskich ołtarzy czy posążków. E, to jedna sprawa. A druga, że nie odwracać się tyłem. I to się właśnie często przy selfie się zdarza, że, że my robimy sobie coś takiego. No u nich to jest takie nie bardzo. I w takich ważniejszych świątyniach to zawsze macie napisy, że żeby tak właśnie nie robić, jak ja zrobię teraz.
No. O kurwa, gorąco. Leje się już ze mnie. Dobra, wychodzę stąd, bo i zdejmuję tą koszulę, bo się zaraz tu roztopię. Dobra. Tu za moment to kolejna jakaś taka fajna wieżyczka. O. Sobie ją obejdziemy. Dobra akcja była przed chwilą. A miałem <laughs> wyłączony sprzęt, bo kobieta szła z tą reklamówka. W reklamówce tam kilka bananów było. Tutaj te małpki są takie nie, nieduże, ale powiem wam, że wiecie co widziałem tak z boku, że ona tak obserwowała, obserwowała, obserwowała sobie, nie? I jak w momencie, kiedy ten, kiedy pode, tak można powiedzieć, że ona tam się tam zajęła, się tam z kimś tam rozmawiała, nie? No to wyszła taka sytuacja, że po prostu ta małpa do niej hyc i chyba moment, dosłownie wyrwała jej tą, wyrwała jej tą reklamówkę i z tymi bananami, z tymi bananami poleciała na drzewo. Hello.
The Shiva.
Shiva.
Yeah, Hindu temple Shiva.
O, to pan mówi, że to jest, że to jest świątynia tej, świątynia, świątynia Shivy. A on tutaj w ogóle jakieś te robi modły, bo tam sobie te małe takie ognisko rozpalił. Fajnie jest ubrany. No, ale to myślę, że tutaj o kadzidełko jakieś się pali, ale to pewnie też zaraz okaże się, że on potrzebuje, potrzebuje pieniędzy. A też wiecie co, jak wychodziłem z tej poprzedniej świątynki, to też taka, powiem wam, sytuacja, że nie wiedziałem, jak się zachować, bo ee, koleś mnie tam prosi, żebym mu dał parę złotych, że a, żebym kupił coś u niego. Ja tam, że nie, nie i tak w sumie to go tak e, spławiłem go, bo już tak, wiecie, już tak, jakie dwadzieścia, dwadzieścia trzydzieści osób się za, was zaczepi, to też już tak trochę tracicie cierpliwość, no i że nie ten, no i ja odchodzę, a on mi mówi, że tego, żebym mu pomógł, bo że nie muszę nic kupować, tylko że mogę mu pomóc, bo on nie ma dwóch, że nie ma dwóch nóg. Ja się odwracam, a tu tak wiecie, jedna i druga noga uwalona jakby pod tym, w, tak troszeczkę poniżej, poniżej kolana, nie, i dwie, dwie protezy. Także też taki widok, powiem, że, a, że aż mnie tak zmroziło, że nie wiedziałem w ogóle co, co mam zrobić z tym tematem, nie? No ale cóż, dużo, dużo, dużo nieszczęść.
Sztos, nie? Takie wejście główne, to główna była świątynia. I tutaj mamy jeszcze taki... Um... Yeah, okej. Tu za długo czasu to nie spędzę, bo podłoga ma chyba z pięćdziesiąt stopni. Ła. Nie no, dajcie spokój. Trzeba się stąd zwijać.
Yeah.
Wiecie, tu w takich właśnie obiektach często e, kulturalnych to jest, są tacy kolesie, którzy to w podkoszulku czy coś i on udaje pracownika, nie? I jak on udaje tego pracownika, to często właśnie wam a to wam zwróci uwagę, a to wam powie jakąś ciekawostkę na temat tego obiektu. I później, że on tam albo waszym przewodnikiem zostanie,